Witam w kolejnym odcinku na kanale Po co ci te śmieci, po trochę za długiej przerwie. A w dzisiejszym filmie zajmiemy się naprawą wzmacniacza Solton S P A tysiąc dwieście, którego do naprawy podesłał mi widz. Jest to solidny kawał sprzętu przeznaczony do użytku estradowego, posiadający dwa kanały mogące być zmostkowane lub pracować razem jako stereo, o mocy dwa razy sześćset watów przy czterech ohmach. Sprzęt nie jest archaiczny, ale swoje lata już ma, bo z informacji, które znalazłem, był on produkowany jakoś w drugiej połowie lat dwutysięcznych. A co dolega temu wzmacniaczowi? Początkowym problemem były zniekształcenia dźwięku w lewym kanale przy większych głośnościach. Widz chciał się zająć tematem na własną rękę i przy pomiarach napięć zrobił zwarcie tutaj właśnie na płytce przy końcówkach mocy w lewym kanale. Okej, żeby oszacować straty, muszę to rozebrać jeszcze bardziej. Namierzyć mi się miejsce, gdzie widz przy pomiarach zrobił zwarcie. Koło takiej właśnie diody. Patrząc na sadzę dookoła, musiało to nieźle strzelić. Całe szczęście w internecie da się bez problemu znaleźć niezbyt obszerny, ale jednak dostępny serwis manual do tego modelu, którego ja sobie dla wygody podrukowałem, bo to tylko dziewięć stron. Dzięki serwis manualowi udało mi się ustalić, że dioda, którą widz zwarł z tą tutaj śrubką, jest diodą D jeden, a zwarcie nastąpiło pomiędzy jej anodą a obudową tranzystora T jeden, która jak zazwyczaj w przypadku obudowy T O trzy, też tutaj jest jego kolektorem. No to zwarcie mogło narobić sporo bałaganu, no bo anoda diody D jeden została połączona z kolektorem tranzystora T jeden, przy czym również T dwa, T trzy, T cztery i T pięć, bo są one połączone równolegle, no nie licząc tutaj tego, że emitery są połączone dopiero za rezystorami emiterowymi. Co przerażające, tak naprawdę zostało tutaj zwarte główne napięcie zasilania z wyjściem głośnikowym, które prawdopodobnie wtedy mogło być nieaktywne, bo mógł się nie załączyć ten tutaj przekaźnik, chociaż wzmacniacz w trakcie pomiarów był sprawny, więc tak naprawdę mieliśmy tutaj zwarcie z wyjściem głośnikowym głównego napięcia zasilania, które tutaj jest rzędu kilkudziesięciu voltów. Mogło nam to uwalić te tutaj tranzystory, te rezystory albo ten tutaj układ scalony. Oberwać też mogły tranzystory jakby z drugiej części tej pary komplementarnej, tak to nazwijmy, które są podłączone do napięcia ujemnego zasilania. Trochę ciężko mi się tutaj teraz nad tym wysłowić, ale wiem na pewno, że trzeba diagnozę zacząć od sprawdzenia tych tutaj tranzystorów, jak i tych pewnie też.
No i pierwszy tranzystor, chodzi mi tutaj o T jeden, okazał się sprawny. No i tutaj mamy pierwszy uszkodzony tranzystor i jest to tranzystor T sześć. No i T cztery też zamienił się w rezystor. No i tranzystor T cztery również zamienił się w rezystor. T trzy uruchomił self-test tego tutaj miernika, czyli wszystkie jego piny są zwarte. Kolejny rezystor. T dwa również. No i niestety wszystkie tranzystory P N P, które się tutaj znajdowały, padły tak samo jak T sześć. I są niesprawne i albo są jakimiś rezystorami wartości jednego ohma, albo po prostu uruchamiają self-test, no bo wszystkie ich nóżki są pozwierane. Jak na razie sytuacja wygląda tak, że wszystkie tutaj tranzystory N P N pracujące w tej, powiedzmy, parze komplementarnej mamy sprawne, bo w sumie jeśli tutaj i tutaj pojawiło się napięcie dodatnie zasilania, to faktycznie nie były w tak bardzo złej sytuacji. Za to znacznie bardziej oberwały tranzystory P N P z tej naszej pary, no bo w sumie faktycznie różnica napięć pomiędzy ich emiterami a kolektorami wyniosła pewnie grubo ponad sto voltów, więc się popaliły. Myślę, że w dalszej kolejności warto byłoby sprawdzić dwa tranzystory MOSFET, mówię o T jedenaście i T dwanaście. Tutaj wygląda to ciekawie, bo tranzystor z kanału, gdzie mamy te wszystkie upalone tranzystory, mówię o tym MOSFEcie T dwanaście, raz jest wykrywany poprawnie, a raz jako dwie diody, więc nie mam jeszcze pewności, czy jest on w pełni sprawny. I ten MOSFET za to wykrywany jest poprawnie i bez problemów, tak więc tamten może być uszkodzony. Żeby mieć stuprocentową pewność, czy ten MOSFET jest sprawny, no bo jak pokazywałem, tester niespecjalnie chce go wykrywać, a raz jak wykrył, to niepoprawnie, bo jest to MOSFET z kanałem typu P. Sprawdzę go za pomocą multimetru, tak jak można sprawdzać też inne tranzystory, te bipolarne. Na początek zobaczmy sobie, czy nie mamy przebicia między bramką a źródłem albo drenem. I tu nie ma, i tutaj też nie ma. Teraz zobaczmy sobie, jakie będzie wskazanie pomiędzy drenem a źródłem. I mamy tutaj trzysta pięćdziesiąt miliwoltów.
Teraz naładujmy sobie bramkę i mamy tutaj znacznie mniejszą wartość, czyli w sumie ten MOSFET jest raczej sprawny. Wolałbym uniknąć tego, że wymienię sobie tranzystory mocy i zostawię takiego niepewnego MOSFETA, a on na przykład spowoduje ich ponowne uszkodzenie, chociaż chyba on takiej roli w tym układzie nie ma, żeby dał radę. Tak czy tak, wolałbym go wymienić. Kolejne do sprawdzenia są rezystory emiterowe, które jak tutaj możecie zobaczyć, są tak naprawdę rezystorami o mniejszej mocy połączonymi równolegle. Na schemacie są one przedstawione jako już pojedyncze rezystory, które powinny mieć oporność jeden przecinek osiem ohma. No to zobaczmy. Powiedzmy, jest to w normie. Tak, one są wlutowane w układ, dlatego po prostu patrzę, czy nie ma tutaj zbyt wysokich rezystancji, nie wiem, rzędu kiloomów. Tutaj jest też w porządku, tutaj też, tutaj też i tutaj też. Tutaj są one chyba uszkodzone, bo mamy jakieś osiemset dziesięć ohmów, więc im się jeszcze dokładniej przyjrzę. Tutaj mamy piętnaście megaomów, więc te też są raczej uszkodzone. Tutaj wcale nie mamy rezystancji. Tutaj też. Tutaj osiemset kiloomów. Więc, więc prawdopodobnie wszystkie te, które były przy tranzystorach, które padły, są zupełnie przepalone. Dość ewidentnie. A nie, przepraszam, faktycznie pomyliłem się na początku. Te rezystory tutaj nie powinny mieć razem połączone równolegle rezystancji jeden i osiem ohma, bo na schemacie jest ona podana faktycznie dla pięciu rezystorów. Jest napisane pięć iks jeden R osiem. Na początku tego nie zauważyłem. Nie zmienia to faktu, że rezystancja tych przy tych tranzystorach, które ocalały, jest dobra, a te tutaj po prostu są spalone i przerwane. Oglądając płytkę dalej zauważyłem kolejne spalone trzy rezystory połączone ponownie równolegle, czyli dokładniej R trzynaście A, R trzynaście B i R trzynaście C, z których każdy powinien mieć po osiemnaście ohmów, a razem mają, jak widzicie, dość niestałą wartość i one też są ewidentnie przepalone i do wymiany. I są to dokładnie te tutaj rezystory na schemacie, które łączyły źródła tych tranzystorów MOSFET i bazy naszych tranzystorów końcowych, więc pewnie też trochę mocy na siebie przyjęły. No i tutaj potwierdza mi się to, co podejrzewałem. W tym wypadku musiał dość mocno dostać tranzystor T dwanaście i mimo że wydaje się on być sprawny po drugim teście, ja bym go wolał wymienić.
Większość elementów znajdujących się w obszarze, w którym wystąpiło zwarcie, już sprawdziłem, jednak jest jeszcze jeden element, który mógł tutaj polec. Mówię tutaj o układzie scalonym oznaczonym na schemacie jako H Y jeden, który tak naprawdę jest po prostu dodatkową płytką zalaną częściowo jakąś prawdopodobnie żywicą, na której znajduje się masa elementów S M D, w tym cztery, domniemam, tranzystory w takich oto obudowach. Był on bezpośrednio połączony do głównego pinu zasilającego, ujemnego pinu zasilającego, jak i naszego wyjścia głośnikowego. Z tego powodu myślę, że warto byłoby sprawdzić, czy tutaj coś się nie wydarzyło. Na pierwszy rzut oka nie widać tutaj żadnych wypaleń i zniszczeń, no ale wszystko jest zalane tą żywicą, więc pewnie trudniej byłoby to dostrzec. Naprawdę wolałbym uniknąć sytuacji, w której uszkodzenie tego układu lub jeszcze czegoś na tej płytce spowodowałoby ponownym uszkodzeniem nowych wsadzonych tranzystorów końcowych, no bo same to pięć tranzystorów kosztuje w okolicach stu złotych. No, no, no nie jest to masakryczna cena, ale mimo wszystko nie chcę tutaj kolejnych kosztów generować, które prawdopodobnie, gdybym je drugi raz uszkodził, ja bym musiał ponosić. Znajduje się też na tej płytce drugi układ scalony, czy ewentualnie doczepiana płytka tego typu, również zalana żywicą, jednak o nią tak bardzo się nie martwię, no bo do naszych końcówek mocy była podłączona, ale za pomocą rezystorów większej wartości, prawdopodobnie w celu odczytywania jakichś danych zwrotnych, parametrów pracy i tak dalej, i tak dalej. A ta jednak jest podłączona bezpośrednio i odpowiada za sterowanie tym wszystkim, stąd moje obawy. Mamy na tej płytce cztery tranzystory, z czego dwa to tranzystory bipolarne N P N, a kolejne dwa to również tranzystory bipolarne typu P N P. Żeby żaden inny element nie zakłócał nam pomiarów, wylutowałem po dwie nóżki z każdego tranzystora i pozostają one tylko zamontowane no, obudową. Pierwszy jest ok, drugi też jest w porządku, kolejny również. No to wychodzi na to, że wszystkie z tych tranzystorów są sprawne. Tak sobie to oglądam i większość elementów wygląda dobrze, gdyby nie te tutaj trzy rezystory, które chyba się trochę nagrzały, więc mogły też dostać trochę. Mm, spróbuję pozbyć się części tej żywicy i pomierzyć, czy nie są one przerwane. Pod mikroskopem już ten problem widać dość wyraźnie. Ewidentnie była tutaj większa temperatura. I mimo widocznych śladów temperatury, ich rezystancja jest poprawna, bo każdy z nich ma według oznaczeń, które są dość słabo widoczne, po trzysta ohmów, więc połączone równolegle powinny mieć sto, czyli tyle, ile mają.
Jak już sprawdzam te wszystkie półprzewodniki, należałoby też sprawdzić te dwie diody, przy czym też tą, przy której wystąpiło zwarcie. To patrzymy. Ta jest ok, w drugą stronę mamy jakiś inny spadek, ale to wynika z tego, że tu po prostu są tranzystory, a ona nie jest wylutowana. Tutaj podobnie, tylko tutaj ten spadek, jak widzicie, szybko zniknął. To przez pewnie któryś z kondensatorów, bo tutaj tych tranzystorów nie mamy. No i tutaj jest odpowiednie przejście, czyli te dwie diody są sprawne. Są już części, więc wracam do naprawy końcówki mocy. Finalnie zdecydowałem się kupić tego MOSFETA, kosztował on niecałe dwie dychy, więc byłaby to średnia oszczędność. Więc porównajmy sobie, czy on też będzie tak ciężko wykrywany przez mój tester. Wykryty jako dwie diody, no i teraz nowy element. Wykryty błyskawicznie i poprawnie, więc chyba jednak ten oryginał jest uwalony. A zabawę zacznę od chyba najżmudniejszej rzeczy, czyli wymiany rezystorów emiterowych. Rezystory wymienione, więc biorę się za tranzystory. Sporo było przy tym do zrobienia. Przelutowałem kilkadziesiąt rezystorów emiterowych i kilka innych, które też uległy uszkodzeniu, no i sześć tranzystorów dużej mocy. Teraz trzeba byłoby to zamontować w końcówce, ale jeszcze zanim to zrobię, chcę ją uruchomić z wsadzonym jednym kanałem, który powinien być sprawny i go przetestować. Potem załaduję ten kanał, no i zobaczymy, czy to zagra. Brum w głośniku jest, czyli tamten kanał raczej żyje. Jeszcze podłączę jakiś dźwięk. No muszę szczerze powiedzieć, że wzmacniacz ten do cichych nie należy, bo jak słyszycie, całość dość mocno buczy, a tamten wentylator z tyłu wcale bezgłośny nie jest. No ale sprzęt estradowy to nie ma to większego znaczenia, no bo i tak przy takich głośnościach i w ogóle głośnikach, które są znacznie dalej od wzmacniacza niż w domowym audio, no to to po prostu nie ma znaczenia. Jako ciekawostkę powiem, że to wszystko teraz żre prawie pięćdziesiąt watów, tak naprawdę spoczynkowo. Nieźle. Rozładowuję kondensatory, te główne, i podłączam moduł naprawiony. Zobaczymy, czy to zagra.
Bezpieczników po incydencie oczywiście brakuje i powinny tutaj siedzieć ośmioamperowe zwłoczne. Mam takie, kupiłem, ale chyba na test jednak pokuszę się o wsadzenie jakichś o mniejszym prądzie. Znalazłem takie dwa i pół ampera. No jeśli się przepalą, to wsadzę już te, co muszą być. Prąd przy starcie pewnie też jakiś popłynie i całość chcę podłączyć przez żarówkę, ale ja nie mam takiej żarówki, po prostu. Nie mam żarówki, która by wytrzymała pięćdziesiąt watów, w sensie, który już pobiera ten wzmacniacz przy samym chodzeniu, nie robieniu niczego, więc muszę zaryzykować i odpalić go z sieci. Albo inaczej, mamy jeden sprawny kanał, wsadzę najpierw tamte dwa i pół amperowe i zobaczę, czy je wywali. No bo jeśli ten by mi wywalił, to nie będę wiedział, czy coś z nim jest nie tak, czy... No, porównam sobie do tego kanału, jaki tam jest pobór prądu. Yy, nie wywalił, ruszył, czyli dwa i pół ampera mogę załadować. Tak na wszelki wypadek też do drugiego kanału. Fajnie. No to moduł na swoim miejscu trochę ze strachem, ale trzeba by to było przetestować i podłączyć. Jak już mówiłem, żarówka tutaj no, no musiałaby być sroga, więc muszę podłączyć to tak jak jest. Przez watomierz, ale on tam dużo nie pomoże. E, multimetr podłączony jest do wyjścia kanału lewego, czyli tego wadliwego. Zobaczymy, czy tam nam się jakaś, nie wiem, składowa stała pojawi, cokolwiek. Tak, tylko kontrolnie. I w obydwu kanałach mieliśmy kliknięcie, protect zgasł i mamy, nie mamy, mamy bardzo małą składową stałą na wyjściu, ujemną. Czyli pewnie nierówności pomiędzy tymi tranzystorami oryginalnymi i tymi wsadzonymi. To co? Podłączamy głośnik, zobaczymy. Aż mi światło przygasa, jak pewnie widzicie. To jest bydle. I na ile jestem w stanie ocenić na tamtym zdezelowanym głośniku? Kanał gra! Na tym już zdecydowanie mniej rozwalonym głośniku słychać, że jednak jakiś problem jest. No dźwięk trochę rzęzi i teraz nie wiem, na ile jest to pierwotna usterka przed tym zwarciem, które e, zrobił widz. E, na ile jeszcze problem z tym samym głośnikiem, chociaż ten chyba był sprawny, e, a na ile kwestia jeszcze ustawienia, nie wiem, prądu spoczynkowego tych nowych tranzystorów, bo wartościami wszystkich ich parametrów na pewno się one trochę różnią od tych poprzednich. Do wzmacniacza podpiąłem sobie sztuczne obciążenie czteroomowe i oscyloskop, żeby zobaczyć, jak wygląda przebieg w tamtym kanale. I przy większych wartościach mocy napięcia na wyjściu wszystko wyglądało ok.
Ale przy no, małej wartości sześć dziesiątych wolta, czyli pewnie przy takiej, przy jakiej był odsłuch na tamtym głośniku, nie, dobra, może to jest faktycznie trochę mniejsza wartość, widać zniekształcenia, tak zwane skrośne, naszej sinusoidy. Myślę, że ten problem uda nam się rozwiązać, przynajmniej jakoś jeszcze trochę bardziej załagodzić, przy pomocy ustawienia prądu e, spoczynkowego przepływającego przez tranzystory mocy, no bo jak wspominałem, są tutaj teraz wsadzone inne niż oryginalnie, no i po prostu ich wartość e, wszystkich tych realnych parametrów jest inna niż oryginałów, to na pewno. Dla porównania przy wartości rzędu parunastu voltów przebieg już wygląda jak najbardziej prawidłowo i to jest to po prostu ładna sinusoida. Niestety w serwis manualu brak informacji o prądu spoczynkowym, jak i po prostu nie jestem w stanie znaleźć tego w internecie, więc na razie prąd spoczynkowy ustawię metodą porównawczą do drugiego kanału, który jest sprawny. Najłatwiej prąd spoczynkowy jest zmierzyć, nic nie rozłączając, tylko podłączając się do rezystorów emiterowych, więc ja podłączyłem się pomiędzy jedną parą tranzystorów. No i oczywiście podłączamy tam multimetr na zakresie mierzenia miliwoltów, bo raczej napięcie będzie niewielkie, bo prąd będzie niewielki, a rezystancja tego rezystora jest dość mała. I po kilku, kilkunastu minutach prąd ustabilizował się na wartości trzydziestu dwóch setnych miliwolta, a jest minus, bo odwrotnie się wpiąłem, ale tutaj to nie ma większego znaczenia. Ciekawostkowo powiem, że wzmacniacz tak sobie bez grania pochodził i ten radiator jest wyczuwalnie lekko ciepły, a ten jest zupełnie zimny. Czyli tutaj ten prąd jest niższy, trzeba go ustawić. Do ustawiania tego prądu służy potencjometr R szesnaście, czyli tamten górny wieloobrotowy. O, i jak widzicie, kręcąc tym potencjometrem prąd zaczyna rosnąć. No i mamy nasze trzydzieści dwa trzydzieści trzy miliwolty. Jeszcze chwilę go zostawię, żeby pochodził z tym prądem, żeby się temperaturowo ustabilizował i jeszcze go będę korygował. Po rozgrzaniu wzmacniacza przez kolejne parę minut prąd, jak widzicie, wzrósł. E, tutaj napięcie nam wzrosło o jedną setną miliwolta, więc już skorygujmy to do tych trzydziestu dwóch, żeby było identycznie jak w tamtym kanale. I ponownie przy jednym kilohercu ideału nie ma, ale jest całkiem nieźle. Jeszcze dla porównania zobaczę drugi kanał, ten sprawny. Nie no, tutaj to jest ideał, faktycznie jeszcze coś jest na rzeczy, chociaż tutaj, wiecie, te tranzystory są dobrane, a tamte, no, jedne z pary są inne, więc posłuchajmy sobie, zobaczmy, czy ten problem rzężenia zniknął.
Nadal coś jest ewidentnie nie tak. Postanowiłem zrobić to inaczej. Zamiast ustawiać ten sam prąd spoczynkowy co w drugim kanale, co faktycznie może mijać się z sensem ze względu, że mamy tutaj część innych tranzystorów, po prostu podłączyłem ten oscyloskop ze sztucznym obciążeniem do wyjścia, jeden kiloherc na wejście i tak ustawiłem ten prąd, żeby te zniekształcenia zniknęły i o dziwo zniknęły. Na elektrodzie pisali, żeby takie rzeczy robić bez sztucznego obciążenia, ale co ciekawe, gdy go nie było, to w ogóle problem nie występował. Nieważne. Ważne jest to, że problem zginął nie tylko na oscyloskopie przy jednym kilohercu, ale przy odsłuchu też wszystko brzmi czysto. Nie wiem, na ile ta kamera rejestruje czysto, ale posłuchajcie. No jest nieźle. Czyli w sumie to by było z tej głównej naprawy na tyle, ale roboty nie jest to koniec. Przy tych testach tutaj też nie zauważyłem usterki, która była poniekąd pierwotną, która tutaj występowała przed tym zwarciem, czyli poza zniekształceniami wychylenie membrany głośnika przy starcie końcówki. Ten ani drgnie przy starcie, więc to za jednym razem też udało się tutaj wyeliminować. Prawdopodobnie któryś z odpowiedzialnych za to elementów, który był uszkodzony, został uszkodzony przy zwarciu lub przypadkiem go wymieniłem, myśląc, że to jest jeden z uszkodzonych przy zwarciu. Tak czy tak, tej usterki też już nie ma. Ale ja wzmacniacza wciąż nie składam, bo na pewno do wymiany też jest jedno z gniazd X L R, przy którym wyłamał się zatrzask, więc jak całość jest rozebrana i na warsztatowym stole, to to też jest od razu do wymiany. Udało mi się kupić nowe gniazdo, które ma ten zatrzask, podpasuje do budowy, ale nie jest identyczne. Chodzi tutaj o wyprowadzenia. Te są do dolutowania przewodów, a te są do druku. Niestety takich nigdzie nie znalazłem w Polsce. Za to to gniazdo jest wykonane z metalu, a nie z plastiku, więc pewnie tak szybko się nie wyłamie i posłuży dłużej. Ogólnie, żeby je wlutować na tą płytkę, mój plan jest taki, żeby po prostu te tutaj druciki dolutować do tych końcówek i je do P C B. Trochę druciarstwo, ale powinno funkcjonować dobrze. No i pasuje elegancko, teraz tylko trzeba to jeszcze ustawić na dobrej wysokości, wlutować i mogę moduł z powrotem założyć. Wszystko jest w porządku. A więc podsumowując, najważniejszym wnioskiem, jaki powinniście wyciągnąć z tego filmu, to jest, żeby uważać przy pomiarach. Polecam używanie takich nakładek.
O, dzięki temu pomiary pod napięciem są prostsze i znacznie trudniej o zwarcie. Tak naprawdę, gdyby nie błąd widza przy pomiarach, roboty w tym wzmacniaczu byłoby prawdopodobnie znacznie mniej i byłoby to mniej kosztowne. No bo podsumujmy sobie, co tutaj było do zrobienia. Przez właśnie zwarcie uszkodziła się połowa tranzystorów końcowych w jednym z kanałów. Wymieniliśmy je sobie, jak i wymieniliśmy MOSFETA nimi sterującego. Wymieniliśmy też sporo rezystorów, przede wszystkim emiterowych, które no, przepaliły się podczas zwarcia tranzystorów. Było to sporo roboty, no bo tak naprawdę wzmacniacz musiał być rozebrany w drobny mak.
Jeśli macie jakieś uszkodzone sprzęty, raczej audio i chcielibyście zlecić mi naprawę, piszcie na maila po co ci te śmieci małpa w p kropka p l. Może i profesjonalistą nie jestem, ale, że tak powiem, zazwyczaj naprawy udaje mi się łatwiej bądź z większym wysiłkiem zakończyć sukcesem. Poza tym na pewno cały proces naprawy prędzej czy później wyląduje na kanale i będziecie mogli zobaczyć, co ja tam dokładnie grzebałem. Może i za darmo nie robię, ale za to całkiem średnio.
No to ja już Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrypcji, czy tam łapek w górę, czy co tam się na YouTubie robi.
No i bym zupełnie zapomniał, wbijajcie na kanał na Discordzie, link w opisie filmu.